Czekaj, pomogę ci.
No kurwa, szmato jeba.
Dobra, ja to robię po swojemu.
O, no.
Trzymajcie.
Czekaj, kurwa, ej, kurwa.
No szybciej, Trochę będzie musiał iść.
No ale nie obracaj się w moją stronę, kurwa.
No szybciej, owijaj lamusie!
No weź, kurwa, dał mnie!
Sorry, bo jakoś ci nie ufam, kurwa. No jeszcze nie mam telefonu. Robert, szybciej, nie mam całego dnia, człowieku.
No Bartek, kurwa, ruszaj
Biegaj!
Bo
No
p***ę.
pity teraz, kurwa.
biegaj! Bity, kurwa, zaraz będziesz obity. O, jakieś ciasno, jak klaustrofobii zaraz dostanę. To jest mój maksymalny zakres ruchu teraz, nie?
No weź! Stań!
No dobra, ty więcej tej taśmy niż folii nakładasz. Gdzie?
O kurwa, kontuzja!
Co kurwa?
A, teraz!
A, nie! Nie! Oła! Dobra, to tak mnie zabezpiecza. Systemy obronne uruchomione. Jep.
Oj, ja taki kurwa.
No właśnie, czekajcie, bo się żygnę.
A nie tak mocno, kurwa.
Weź się kręć chwilę, bo mi się w głowie zakręciło.
Ja się duszę w tym.
Masz.
No daj mi jeszcze trochę, czekaj.
Czekaj, daj mi to. Daj mi to.
No.
Stój, chamie. Czekaj.
No, weź to do góry. Was dwóch zwinę, kurwa, w jedno. Będziecie jak Twix, kurwa.
Nie, no dobra, nie?
Wypierdaj! No i co? Dobra, starczy ci, kurwa.
No jeszcze, kurwa, daj mi trochę.
Nie, bo dla mnie nie wystarczy.
No dobra, jeszcze trochę.
Nie ma, starczy.
No masz, kurwa, za dużo.
I zajebałeś też w bęben.
Dobra. Chłopaki się napierdalają.
Ała, dupa, to kurwa ja nie trzymam praktycznie.
Który wygra, będzie miał tą przyjemność rywalizowania ze mną, a więc zaczynamy, bo jesteście słabi.
A czemu z tobą, kurwa, co? Powiedziałbym.
Robimy teraz sumo i każdy po kolei 1 na 1, to wypadnie z kółka, ten przegrywa.
Dawaj, bo już sam.
3, 2, 1. <laughs> Nie ma, kurwa.
No i chuj, przegrany.
Chodź tu, kurwa. Drugą próbę chcę.
Co, drugą próbę, nie umiesz się...
3 rundy, kurwa.
Nie ma!
Aż trzy rundy se wymyślił chłop lamusie.
<laughs> Do dwóch wygranych wtedy.
Dobra, 3, 2, 1.
Dobra, przegrałeś, byłeś poza linią.
3, 2, 1, zaraz!
Mój brzuch.
Dobra!
Jest wypad!
Wypadł, kurwa!
Ała! Czekaj, zejdź, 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 szybko, kurwa!
Przegrał! Przegrał, skurwysyn.
Ale mnie przygniotło, jak mi zajęło z tego bara. Ła!
O, weź tą nogę!
A, nie, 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 czekaj.
No nie rób, proszę!
No, jak widzicie, oni nie potrafią nawet sumo uprawiać.
O, no weź, ja się duszę! Ja pierdolę, złaź! A ty weź tą nogę ze mnie!
No nie, no pierdolę. Ciebie.
Dobra, weź nie wstawajcie,
No to nie jest.
Ała!
skurwysyny.
O, no nie rób! A, nie!
Tak.
Nie, nie, ała, no co za debil, nie.
Ja ci mogę ten, pomóc, czekaj.
Jak? No wypierdolę.
Ja pierdolę.
A ja mam rękę, poczekaj, bo się duszę.
No.
No i teraz przyjdź. O, dobrze, dobrze, trzymaj.
No.
Czekaj, muszę nogi do góry, a nie mogę, kurwa.
Zapnij się nogami i się wspinaj po nim.
Problem.
Teraz! No weź, kurwa, wstawaj!
No dobra.
Co za szmat!
Jakie oszukanie!
O kurwa, tak jest ciężko.
Ale ciepło.
No, idź na masę!
3, 2, 1, gaz! Chciałbyś, kurwa. On kurwa za koło.
Ała, kurwa, jeszcze na te kamienie kolanem, ała. Ni chuj.
Dobra, powtórka!
A!
Wychodzisz czy nie?
A!
Powtórka!
A!
Powtórka!
A!
Dawaj, wstawaj. Seba powinien być zdyskwalifikowany.
Ała! No na chuj mnie kopiesz, nie mam takiej grubej kurwa.
O, wkurwił się.
Ej, Nikodem! Dyskwalifikujemy Sebastiana!
Kurwa!
Ała! Ała, to boli!
No nie róbcie, to boli, kurwa.
Bo tu zaraz ciemno będzie.
Ja się przepoczwarzam motylka.
No.
He, weź, nie, już nie wpierdolcie. Weźcie, kurwa. Zapomnieliście, że mam przewagę, chłopaki.
No weź, ty jesteś za ciężki, nie ma tyle folii na sobie.
Nie, bo całą głowę przeorał.
Mi ktoś pomógł.
Pomóż wstać.
Kurwa, pana, szmata.
Ślisko ryja.
Weź mnie.
Dobra, już ci
Pomóż wstać.
Popchnij mnie.
pomagam, czekaj. No, 3, 2, 1.
Ryja! Ała!
No.
O, dobrze, no. Dobrze, ciągnie. No dawaj, chwila!
No nie ma chuj, to wyszło.
No to wchodzi już też bliżej.
Patrzę na jego realizację.
<laughs> Kur, ciągnij.
Dawaj, Nikodem.
Pierdalaj, lamusie.
No to weź, daj się pierdol chociaż tym autem.
Co kurwa?
No i co? Fajnie, nie? Fajnie, k***a. A Sebastian, ty się pierdoli.
A.
Jesteś do tego stworzony.
No właśnie. Widzowie, to jest strasznie męczące. Wy myślicie, że kariera youtubera jest taka prosta? Nie, wstajemy o 11:00, musimy nagrać jeden film albo pół.
A teraz będziemy
Odpalać manianę.
odbijać się na pasie podpiętym pod busa.
Dobra, weź stań tam, ja ci będę podawał.
Same cipki są, dlatego ja muszę podjąć to wyzwanie.
Ja tu jest mokre, nie?
Ale to jest mokre od twojego potu.
Bo to od mojego potu, bo ja miałem ręce, wiesz, i one się całe spociły.
Oj, sprężyna poszła. Oj, nie jedna. I chuj po trampolinie.
Ale wystrzeliłem.
Nie przyklejaj mnie do niego. Nie no.
No weź ten pasek. No weź się, ja nie mam szybki, kurwa.
No kręć się.
Czekaj, jak ten pasek trzeba naprowadzać dobrze.
Wyczyny kaskaderskie.
Dobra, dobra.
Dobra, jadę.
A, boję się, mamo!
Teraz!
Ale nie on, kurwa, nie on!
Mówiłem! Mogłem się założyć z nimi. Dawaj szybciej!
Dawaj! Żyje!
Szybciej!
Nie! Nie cofać!
Cofaj! Ja będę mówił kiedy!
Ej, kurwa, debilu!
Cofaj! Dajesz, dajesz, dajesz! Patrz w lusterko! Dawaj, jeszcze, jeszcze!
No weź, pojebie!
Dobra, dajesz, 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 dajesz! Dajesz!
No ej, kurwa!
Jeszcze trochę! Dajesz!
No ej!
Dobra, stop!
3, 2, 1.
Kurwa, co? No jedź!
Jakie to jest kurwa głupie! Dobrze, jedź! Chodź, kici, kici! Tak, tak!
Jak busa bierze.
Leksio! Do mnie! No, tak jo, tak jedź. Uj, jakie to jest brudne, kurwa. Kręć się, maleńka. O, tu się dobrze podwinął.
No pomóż mu trochę, kurwa.
No ja tu pas trzymam, a ty co, kurwa, stoisz jak panienka?
Przecież mu jest ciężko, kurwa, zobacz.
Dobra, ale weź!
Dobra, mówcie jak jechać.
Mój pizdy rusz!
Szybko.
Co ty robisz?
No, winęło mnie!
Dobra, ciągnij to tam. Jedziesz mocno.
Nie. Szybciej niech jedzie!
Nie no, fajnie cię poszarpało. To czekaj, nie ruszaj się! Otóż to, Bartuś, otóż to! Lecis! To jest zabawne, ci się w głowie nie kręci.
Jebie mi się gorąco jak skurwysyn.
No dobra, jedź, jedź, to wygląda w miarę bezpiecznie. Stój! Odwinęło go!
Co tam z dechlaku?
Nie będzie. Weź mnie wstań.
Weź mnie wstań.
Jak tam żyjesz?
Pociągniesz mnie fest, ale będziesz mi ciągnął całą drogę. Nie jesteś kurwa, bo...
O kurwa.
Rzuć mu taczkę <laughs> na łeb.
A ty będziesz musiał tego wszystkiego unikać.
Dobra.
<laughs> Musi ci to wystarczyć.
No chyba ci pogięło, jeszcze coś spróbuję.
Ej, no kurwa debil.
Masz pół metra niecałe. Dobra, dobra, stój. Już jesteś przy Bartku. Uważaj na golfa, Bartek. Dajesz, szybciej, szybciej. Okej, dobrze. Stój, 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 stój. Ja ci powiem tak, nie?
Ja widziałem śmierć przed oczami.
Ja widziałem, jak ci się to kurwa już wokół szyi chce zawinąć.
A ja tylko wziąłem głowę w dół, mówię nie.
Ja byśmy mieli wisielca na ziemi, kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę. Bartek udowodnił swoją męskość dzisiaj.
Albo głupotę.
No.
Jedno z dwóch.
To się tym przejawia, nie?
Aha, no tak. Fu, jak ten kask jest obilany, kurwa, cały. Ma cały kapturek.
Ale ja ci powiem i tak, kurwa.
Jestem wykończony.
Nie no, dograjmy to potem, ja naprawdę muszę lecieć, nie? To wytniesz.
You have no power here.
No, szmata jebana, kurwa, wystawił nas.
Jebana kurwa jeba zawsze na
Wy kurwy szmaciarze!
Pierdol się, kurwa!
Nikodema.
Pierwszy raz kurwa nie
Dziwka
Wypierdalaj z Gold Gangu!
mogę! Kurwa, on już obsrany jest.
pierdolona. Jebany kurwiarz.
Co obsrany, kurwa?
Rzuty karne na początek. Sebastian stoi na bramce.
Jak ja się boję twojego kopnięcia, kurwa!
Jaki bałwan!
Dobra.
No i co to kurwa miało być za...
Nasza reprezentacja bąbelkowa kurwa nie jest za dobra w tych grach, ale staramy się jak możemy.
Bubel team, bubel team, bubel team.
Robim co możemy.
Ej, odbijam się.
Chłopaki się tłuką, ja wybijam piłkę i muszą mi strzelić gola.
Co?
Ciekawe, kiedy oni dobiegną do bramki w ogóle. Biegać szmaty! Ha, kurwa, nawet ich nie widziałem. No dawać, dawać!
Męczące!
No dawać, strzelać, kurwa, no.
Wystarczy tych sportów.
Za dobry bramkarz się wam trafił, czy co? Dobra.
Za mała bramka, a nie za dobry bramkarz. Poczekam, aż ją tu przyniesie.
Gdzie jest bramka?
Dobra, poczekam.
Daj mi strzelić. Gol!
Weź Nikodem mi dorzuć, a ja spróbuję nożycami uderzyć.
No właśnie o tym mówiłem. Strzelicie mi tą bramę dzisiaj, czy nie, chłopaki?
To się wypnij, to ci zrobię gola. Kop teraz! Teraz, szybko! Szybko!
Ale weź, że przegrasz. To jest faul! Bramkarz i kopiący się kręci jak pojeb. Nie? Te 20 razy na przykład i wtedy kopie, a ten drugi broni.
O. No to też jest dobre.
To zróbmy to. No, po 20 razy we dwóch. Teraz my we dwóch i ja ci muszę strzelić gola, a ty obronić.
Po 10, bo... Ja się zżygam. Rucham cię.
Przez kanał Gold Gangu nabawiłem się samych lęków, kurwa. Nie wiem nigdy, czy ktoś się, kurwa, za mną nie czai.
Ale to jest raper.
Rozumiecie to?
Przez kanał Gold Gangu nabawiłem się lęku.
Dobra.
To się odsuń. Idź tam chociaż, kurwa, co ci przeszkadza to? A ja będę miał pewność.
Dobra, graj.
No idź, kurwa, na bok. Dobra, 3, 2, 1. Z 15 razy.
3, 4, 5, 2 na,
Ja już mam podchwyt dość.
Gdzie
Albo to ja?
3 na,
ty idziesz, kurwa?
Urlopie.
4 na, 15.
Dawaj!
No lecisz, no biegnij, no.
Gaz!
Ała! Ała! Ty kurwo zjebana, że przeprost zrobił takie w kolanie, że to chuj. Mogłeś...
Dobra, dorzucam się do was, chłopaki.
Nie, nie, ała!
Ała, głowa, dał mnie!
Nie,
Dobra.
Nie, no to był falstart.
o wy chuje.
Jeszcze raz.
No weźcie, pomóżcie mi wstać.
Dobra, gramy.
Dobra, póki leży jest bezpiecznie, kręcimy się.
Dawaj.
A niech próbuję wstać. Dobra, 3, 2, 1.
Raz, dwa, trzy, 3 na, 4 na, 15.
No weźcie.
O, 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 kurwa.
Pomóż wstać, Montes!
Tego się nie da, kurwa, zrobić.
No pomóż mi, kurwa!
Przy się.
No dawaj mocniej!
Czekaj. No próbuję, kurwa, to nie jest takie proste. Musisz jakiś być wyższy czy coś.
Uwaga, wstaję!
No da. No dawaj, kurwa!
Czekaj.
Pierdolę, ja mu nie pomagam.
Chodź Bartek, pomóż mi, bo on nie umie.
Dobra. 3, 4.
3, 2, 1.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Idziemy.
O!
Trzy na.
Dobra, ja już kończę! Ja już kończę!
Cztery na. A gdzie 15?
Czekaj!
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden obrót. 15 teraz.
Nie, dobra.
Uciekłeś.
Teraz ty będziesz leżał, a ja cię będę gnębił.
Czuję się, jak się tak zakręcę.
No weź!
Jak się tak zakręcę 15 razy, to czuję się, jakby było po 20. W tym stanie mniej więcej zawsze jestem, kurwa. Nie, no daj mi spokój, kurwa. Byczku.
Dobra, Nikodem.
Kurwa, to moja noga, ty chuju, żebym ten przeprost zrobił, cała mnie łupie.
3, 2, 1.
Raz. Dwa.
2, 3, ale szybciej!
No szybciej, kurwa!
4, 5, 6, 7, 8, no szybciej!
O kurwa.
No nie biegaj w kółko, tylko się kręć w miejscu.
10, no szybciej się kręć!
Jo!
12.
Kurwa!
12.
No biega w kółko jak taki debil.
13. 14. 15.
Strzelaj!
Ło! Ło!
No kurde, tu jest piłka.
Strzelaj szybko, bo faza zaraz minie.
No biegaj na nią!
Strzelaj! Mamy tutaj nowego tego magazyniera w Gold Gangu, ten tam gówniak fajny, miły chłopiec.
Najnowszy pracownik produkcji.
Tak.
Ale jak bierze.
Za jakiś siłacz, kurwa.
To siła mięśni, kurwa.
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Chyba jakaś współpraca z KFD się należy. Idzie jak dzik w paśnik. Zobacz. Tup, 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 tup. Bartek, jak to jest mieć 30 lat i ciągnąć bramkę po boisku o 18 w poniedziałek?
Teraz bez rąk musimy
27.
<laughs>
Nie da rady.
Da radę, da radę.
Da radę, cicho.
3, 2, 1.
Wow.
Było blisko.
Brawo!
1, do tyłu.
O, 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 o!
Kurwa, jak mi ciepło w tej folii. Ja pierdolę, zaraz zdechnę.
Ale fajnie mi się odpoczywa.
Celuj!
Nie wywal jej gdzieś.
No i chuj. Nie no, Ronaldo taki bardziej. To było akurat dobre.
Pokazał się!
Podaj do mnie, podaj do mnie.
Amputacja!
Asysta będzie.
Nie, on kurwa z 2 metrów nie trafia, nie?
Ja lubię takie sporty samochodowe, co siedzisz sobie w samochodzie i jedziesz na przykład do KFC. <laughs> To jest mój ulubiony sport.
Teraz 1 na 1. Ja pierwszy z Nikodemem.
Jest tam byle na siuba.
Dobra, jeszcze raz.
Jak jeszcze raz, ja już jestem zmęczony.
Za duży rozbieg, chyba w połowie musimy stanąć.
Dobra, start kurwa, lecieć!
Nie ma! <laughs> Kurwa.
Podaj, podaj.
Nie ma!
Nie, ja nie mogę, ja nie mogę.
Zawodnik!
Biegnij do bramki, biegnij kurwa! Dawaj, strzelaj! Strzelaj! Nie! Von Bartes King 09!
Yeah!
Król Gold Gangu wygra!
We win! Zawsze wygrywa!
Yeah!
Faul, kurwo!
Yeah!
Ty tam kurwa lejesz, kurwa nie marudź chamie.
Oszuście! Zjebany!
Zapomnieliśmy powiedzieć, że w tej grze nie ma reguł, nie ma fauli, nie ma kartek. Liczy się tylko bramka. Wszystkie! Już nie gra!
Nie kurwa!
Już nie gramy! Już nie grałeś!
Dobra, daj piłkę, kurwa!
Ale już po meczu.
Patrz!
Już myślałem, że nie trafi, kurwa.
Dobra, 1, 2, 3 do 1, kurwo!
Dobra, teraz wy.
Teraz milisz!
Grajcie. 3, 4!
Gdzie ona kurwa jest?
Nie wiem. Oddaj, Bartek!
Kurwa czarny zrobić, chamie!
Yeah!
Yeah! GoldGang górą! Siu!
Tak wyglądają nasze wieczory.
No weź, bo się folią udławię.
Nie tylko folią.
Nie da się tylko folią.
3, 2, 8. <laughs> Ale go zmyliłem.
Ała, ja nawet jak kurwa źle stanę, to już mnie wszystko boli. Hej! Tam jest moja bramka!
Fajne kartoflisko. Grajcie, grajcie. Mi się dobrze gra.
Kamerzysta, czemu nie podałeś?
O, triki.
Wow, ale podał kurwa na tył.
O nie! Nie! Stoleć! No we... Jest tak blisko. O! Pojebie go.
Jo.
Gol!
Teraz ja, teraz jest moja chwila. Pa, pa teraz.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Szmato. I wygrywam tą konkurencję pośród tych labusów tylko dlatego, że są ode mnie słabsi.
O kurwa, ile ty ważysz?
Pamiętajcie, zwycięzca może być tylko jeden. I to na pewno nie jest Bartek.
Ostatnio jak ostatnio na mnie siedziałeś, to byłeś lżejszy.
Rosnę! <laughs> Cały czas rosnę. <laughs> Dzięki widzowie. Uwaga! Będę szczylą. <laughs> Dobra, jeszcze raz z bliska muszę.
Chyba nowy Ronaldo się nam szykuje w polskiej kadrze, kurwa, narodowej.
Jestem synem Lewandowskiego, tak chciałbym nie ukrywać, ale był na wakacjach na Podlasiu.
Ja wbiję swoją folię.
Jako powołania to piszcie na maila albo na Instagramie, na YouTubie.
Umiem też akrobatykę, patrzcie jak przeskoczy przez Bartka.
O nie.
Ała.
Oła, dobra, się wywaliło.
Dobra, dawaj! 3, 2, 1, go! Ej, nie w płynie!
Zimno!
Ja pierdolę!
O kurwa! O ja
O kurwa. O, już pies w natarciu!
Jest!
Obrońca!
Trafiony, przyleciał.
O, dobra, spierdalamy.
Pięknie poleciał! Człowiek spławik!